Ojej, o! A co to jest? Ktoś zapomniał koszyczka, ciekawe, ciekawe czyj to koszyczek. O, a! Na błądzącą nimfę, ach! Padłam!
Mm, mniam, mniam, mniam.
Ktoś nadchodzi?
Mm, moje ciasteczka z miętą przebiją wszystkie smakołyki.
Przepraszam.
Kto to mówi?
Ja.
Kim jesteś?
Jestem Gunilda, dobra wróżka.
Widzę, że złapałaś się w jedną z pułapek Gargamela. Smerfnę cię na dół raz, dwa. A, ha, ha.
A.
Już! A, a.
A.
Aha!
Na błądzącą nimfę żyjesz, kochanie?
Tak, tak, świetnie.
Ach, jesteś przemiły. Chcesz, spełnię ci życzenie?
Życzenie? Ale smerf nie?
Moją specjalnością jest karmienie głodnych.
Serio? Moją też, szczególnie jeśli chodzi o mnie.
A więc jakiś stosowany drobiazg, proszę.
Mm, rzeczywiście to drobiazg. Co to jest?
Magiczny kociołek do kaszy.
A, o!
Jeśli będziesz głodny, wystarczy, że wypowiesz magiczne słowa. Kociołeczku, kociołeczku, zrób trochę kaszki na mleczku.
Mm,
Kociołek ugotuje tyle kaszy, ile tylko zechcesz.
mm, mm, jest pyszne!
Jasne, to stary rodzinny przepis.
Mm, mm,
Kiedy najesz się dosyta, wystarczy, że powiesz: kociołeczku mój kochany, dziękuję za pyszne dary.
mm.
I koniec gotowania.
O jejku, niech tylko smerfy to zobaczą!